Położyliśmy ich w rządku. Dowódca i czterech poruczników. Wzrostem i zarostem się różnią. Nawet na serku. Jeden trochę podłamany, jeden dobrze na ziemi stojący, inny trochę uziemiony, inny mniej uziemiony. Wszystko tu widać, ale teraz zamaskujemy ten obraz i spuścimy sałatkę im na głowę. A szamatka, sz, szamatka, tak, to jest szamatka. To jest matka sałatka. Szamatka. Szasałatka. Szaman zrobił szasałatkę. A, a to będzie szasza sałatka. Popatrzcie, ona tutaj jak żółw. Żółw, który się trochę zapatrzy, to inne proporcje, ale żółwia tu można. Tu ma jedną głowę, tu drugą przegina do tyłu, do odwłoka. On trochę taki kwadratowy. Kto powiedział, że nie może być kwadratowy żółw? No. Jeszcze my go ofuknęli sałatką. Jeszcze mu zrobimy burtę. Czyli skarb na nietoperzu. Czyli ja co zrobię? No to śmieszne wszystko jest. Tylko różne perspektywy. Na tyle, na ile tam szaman jest to w stanie live uchwycić, bo nie da się wszystkich. No jakby jeszcze obraz był do tego zrobiony. A jeszcze muzyka. No. To by normalnie oglądał jak doskonały film z doskonałą muzyką. Na niebie wyświetlany. Mm, majstersztyk. Jakby tak na niebie wymyślili wyświetlić, to nic by tak na ludzkie wyobraźnię nie, dzia- nie działało. Jak ten hologram. Jak oni to będą testować, to zobaczymy, ile mamy tu jasnowidzów.
Mm. Torcik. Normalnie torcik. Na dnie podkład czterech. To się w szeregu ułożyli. Jeden dowódca i trzech szeregowców. Potem matka sałatka ich przykryła. A na koniec ojciec Szan na to wstąpił i oblał ją swoim nasieniem. Oblał sałatkę szanem, sobą. To jak nasieniem oblać łono. Hmm. Można to zrobić na gęstościach. Szamanowi się to nawet zamanifestowało. Szok. Ojcze, ojcze, szanie, czy siostra sałatka nie mogła stąpać po źrebiętach? To prawie jak hala stulecia w Witoszynie pod Nałęczowem, w gminie Kazimierz Dolny. To jak rzeźba. Byście widzieli tą złożoność formy sałatki tutaj od czoła, to jak góra lodowa. Ale tego wszystko ten prymitywny kacap nie pokaże, ale to widzieć tu na gęstościach, ile tutaj jest. Faktury ziarna, jak w kamieniołomie. Tutaj trochę widać czerwonej marchewki się wyłania. Tutaj kawałek jabłuszka przez majonez prześwituje.
Tak kręci tyłeczkiem w tym majonezie. Podryguje w rytm on tu, o, o, no ale kto to widzi, to, to zupełnie co innego pokazuje. Tutaj ojciec ślimak idzie. Dwa różki wypuścił, szyja taka wielka, oczy. Jakbyście wzięli na je gęstościach, to w tym, w tej głowie oczy świecą. A w ogóle to wszystko ze światła zbudowane, bo to jest kompletna iluzja. I można to zobaczyć na różne sposoby. Ale jeszcze usłyszeć, wiedzieć, o czym się mówi. Słyszeć tą muzykę. Z wszystkim tym trzeba się połączyć. To nie są rzeczy oddzielone. Albo jest, albo nie ma. A teraz ją ciachniemy trochę. Odnowimy jej facjatę. Mm. Mm. Zupełnie inaczej wygląda. To teraz jak wysoki brzeg nad Amazonką. Są takie miejsca, wystają z nad wody. No i nie będzie szaman opowiadał, bo się rozpuszcza teraz w sałatce. I już musi w doznaniach na gęstościach pozostać. I już kończymy tą audycję na tą chwilę w miseczce.